Turkish Airlines jest obecnie największym przewoźnikiem na świecie pod względem miejsc. Obsługuje regularne połączenia do trzystu piętnastu miejsc docelowych w Europie, Azji i Afryce oraz obu Amerykach. Jednak jak każde wielkie przedsiębiorstwo miało problemy. Te dla Turkish Airlines rozpoczęły się w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Również w latach dwa tysiące ósmym i dwa tysiące piętnastym dochodziło do incydentów, które źle wpływały na wizerunek firmy. Jednak największym czarnym dniem w historii tych linii pozostaje trzeciego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. To właśnie w tą feralną niedzielę życie straciło trzysta czterdzieści sześć osób, co czyni ją czwartą największą katastrofą lotniczą na świecie, a w chwili kiedy do niej doszło, największą. Co doprowadziło do tej straszliwej tragedii? Posłuchajcie, na pewno zastanawiacie się, dlaczego samolot był zapełniony po brzegi, co w dzisiejszych czasach występuje nader rzadko. Otóż w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku brytyjskie linie British Airways rozpoczęły strajki, dlatego też wielu pragnących powrócić na Wyspy Brytyjskie Anglików poszukiwało połączeń na innych międzynarodowych liniach. Jedną z nich obsługiwało tureckie towarzystwo Turkish Airlines. O godzinie dwunastej trzydzieści maszyna wystartowała, kierując się początkowo na wschód, a następnie na północ, na port lotniczy Heathrow. dziesięć minut później, gdy maszyna przekroczyła pułap trzech tysięcy trzystu metrów, przelatując nad miejscowością Meaux, nagle, bez ostrzeżenia kadłub uległ rozerwaniu i dwa rzędy siedzeń wraz z pasażerami zostały wyssane na zewnątrz. W kabinie i kokpicie pojawiła się mgła kondensacyjna. Oznaka dekompresji kadłuba, na co drugi pilot rzekł: rozerwało kadłub. Równocześnie zablokowaniu uległa przepustnica silnika numer dwa, zamontowanego u nasady statecznika pionowego, i włączyły się liczne alarmy. Na radarach kontrolerów echo radiolokacyjne lotu numer dziewięćset osiemdziesiąt jeden rozdzieliło się. Samolot rozbił się siedemdziesiąt siedem sekund później w lesie Ermenonville w miejscowości Fontaine-Chaalis, czterdzieści kilometrów na północny wschód od Paryża. Kilka minut później w okolicznych posterunkach policji pojawiły się informacje o wielkiej ognistej kuli. Uderzenie samolotu z prędkością około osiemset kilometrów na godzinę spowodowało, że wrak samolotu był rozsypany na powierzchni około sześćdziesięciu trzech kilometrów kwadratowych. Spośród trzystu czterdziestu sześciu osób na pokładzie tylko czterdzieści osób udało się rozpoznać wizualnie. Reszta ofiar została zidentyfikowana na podstawie kart dentystycznych. Przyczyną katastrofy była tak zwana wybuchowa dekompresja, spowodowana urwaniem drzwi luku bagażowego. Drzwi kabiny pasażerskiej zostały w samolotach zaprojektowane w ten sposób, by otwierały się do wewnątrz podczas lotu, gdy ciśnienie w kabinie jest znacznie większe niż na zewnątrz, drzwi ulegają wyprasowaniu w odpowiednio wyprofilowaną ramę, dzięki czemu otwarcie ich w locie jest niemożliwe. Jednak drzwi w luku przedziału bagażowego otwierają się na zewnątrz, gdyż inaczej zajmowałyby cenną przestrzeń wewnątrz komory bagażowej.
Oznacza to konieczność zaprojektowania specjalnych mechanizmów, dzięki którym drzwi komory bagażowej nie otworzyłyby się w locie. W przypadku D C dziesięć podwykonawca odpowiedzialny za projekt i wykonanie drzwi luku bagażowego, przedsiębiorstwo Convair, opracowało mechanizm, którego elementem było pięć ruchomych uchwytów. Uchwyty te obracały się wokół osadzonego na podłodze luku bagażowego stalowego pręta. Mechanizm ten uznawano za bezpieczny, gdyż żadna z działających na drzwi w czasie lotu sił nie jest w stanie obrócić uchwytów do pozycji otwarcia drzwi. Dodatkowo w drzwiach zamontowano ruchomy metalowy pręt, przechodzący przez otwory w uchwytach i dodatkowo zabezpieczający je przed otwarciem. Miało to działać jako zabezpieczenie na dwa sposoby, gdyż pręt był w stanie przejść przez uchwyty tylko, jeśli znalazłby się on we właściwej pozycji, całkowicie zamkniętej. Tak więc przesunięcie pręta oznaczało, że uchwyty są prawidłowo zamknięte. Jak się jednak okazało, mechanizm był bezpieczny jedynie w teorii. Czy temu nieszczęściu udało się zapobiec? Odpowiedź przeraża, ponieważ owszem, można było tego uniknąć. Okazuje się, że niecałe dwa lata wcześniej miała miejsce podobna sytuacja. Wykonujący wtedy lot samolot D C dziesięć American Airlines dziewięćdziesiąt sześć również został uszkodzony w podobny sposób. Jednak wtedy wszystkie sześćdziesiąt siedem osób znajdujących się na pokładzie przeżyło. Teoretycznie w takim przypadku amerykańska Komisja Badania Wypadków Lotniczych powinna zwrócić się do Federal Aviation Administration o wydanie tak zwanych. Airworthiness Directive, co oznaczało uziemienie wszystkich używanych przez linie lotnicze D C dziesięć, aż do czasu dokonania niezbędnych poprawek w projekcie. Jednak tak się nie stało. Kierownictwo firmy zawarło z F A A dżentelmeńską umowę, zobowiązując się wprowadzić niezbędne poprawki do projektu bez konieczności wydawania Airworthiness Directive. Poprawki te obejmowały zamontowanie drzwi wizjera umożliwiającego wizualne sprawdzenie, czy uchwyty są w odpowiedniej pozycji, zainstalowanie specjalnej płytki stalowej umożliwiającej ruch stalowego pręta, jeśli uchwyty nie są w całkowicie bezpiecznej pozycji, zainstalowanie w suficie tylnego przedziału bagażowego specjalnych zaworów umożliwiających wyrównywanie ciśnienia pomiędzy kabiną pasażerską a lukiem bagażowym w razie powtórzenia się historii z lotu American Airlines dziewięćdziesiąt sześć. Zawory takie znajdowały się w pozostałych lukach bagażowych D C dziesięć, ale w tylnym luku bagażowym ich nie zamontowano. Jak się jednak okazało w przypadku lotu numer dziewięćset osiemdziesiąt jeden, żadne z tych zabezpieczeń nie zdało egzaminu. Zajmujący się tego dnia załadunkiem samolotu Mohamed Mohamedi, imigrant z Algierii, nie został poinformowany, do czego służyło okienko w drzwiach luku bagażowego. Na tylnych drzwiach zamontowano tablicę informacyjną instruującą, że należy sprawdzić, czy uchwyty mocujące drzwi są we właściwej pozycji. Jednak stosowane informacje były w języku angielskim i tureckim. Mohamed płynnie posługiwał się trzema językami, ale nie znał angielskiego ani tureckiego. Choć samolot dostarczono do Turcji w pół roku po awaryjnym lądowaniu American dziewięćdziesiąt sześć, stalowa płytka w mechanizmie zamykającym nie została zamontowana.
Choć zapisy producenta informowały o jej zamontowaniu. Przyczyn tego przeoczenia nigdy nie wyjaśniono. Zawory umożliwiające wyrównywanie ciśnienia pomiędzy kabiną pasażerską a tylnym lukiem bagażowym okazały się zbyt małe i nie zdały egzaminu. Gdy doszło do wybuchowej dekompresji, zawory umożliwiające wyrównywanie ciśnienia pomiędzy kabiną pasażerską a tylnym lukiem bagażowym okazały się zbyt małe i nie zdały egzaminu, gdy doszło do wybuchowej dekompresji. Dodatkowo samolot Turkish Airlines miał nieco inną konfigurację kabiny pasażerskiej niż samolot American Airlines. W przypadku samolotu wykonującego lot dziewięćdziesiąt sześć w miejscu, gdzie doszło do usterki, znajdowała się wolna przestrzeń. W przypadku samolotu wykonującego lot dziewięćset osiemdziesiąt jeden siedzenia z pasażerami. Z uwagi na dużo mniejszy ciężar, w pierwszym przypadku podłoga uległa zapadnięciu na mniejszym obszarze niż w przypadku lotu dziewięćset osiemdziesiąt jeden. W tym przypadku dekompresja wywołała zarwanie się całej podłogi wraz z fotelami i zapadnięcie się jej do luku bagażowego, a następnie wyssanie na zewnątrz samolotu ciała sześciu osób wciąż przypięte pasami. Odnaleziono następnego ranka po katastrofie w pobliżu miejsca dekompresji. To właśnie wyrwany fragment podłogi wraz z siedzeniami i drzwiami luku bagażowego spowodowały obserwowane przez kontrolerów lotu drugie echo radiolokacyjne. Zerwanie podłogi spowodowało zniszczenie przewodów hydraulicznych niezbędnych do kierowania samolotem oraz wyłączenie się silnika numer dwa, w wyniku czego piloci utracili panowanie nad maszyną. Mogli próbować kierować nią tylko za pomocą sterowania ciągiem silników, jednak tego nie uczynili z braku czasu. Maszyna bowiem tuż po dekompresji pochyliła się pod kątem dwudziestu stopni i zaczęła pikować w stronę ziemi, szybko nabierając prędkości. Kapitan Nate Berkos zauważył, że wzrost prędkości powoduje powolne unoszenie nosa maszyny i zwiększył moc silników, próbując rozpaczliwie wyprostować lot maszyny, a następnie nabrać prędkości. Nim jednak zdołał wyrównać lot D C dziesięć, ten z prędkością około ośmiuset kilometrów zderzył się z ziemią. Nie sposób ocenić, czy próba kierowania samolotem za pomocą ciągu silników przyniosłaby jakikolwiek skutek. Jako winnych tej katastrofy nie można obarczyć linii Turkish Airlines ani załogi, a jedynie McDonnell Douglas, producenta samolotu. Obecnie D C dziesięć nie są już używane w lotnictwie pasażerskim. Za to po konwersji są używane jako samoloty towarowe i transportowe. Tradycyjnie, jeżeli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, by być na bieżąco. A jeżeli interesuje Was jakaś konkretna katastrofa, napisz to w komentarzu, a my nagramy o tym materiał. Cześć!